Cześć! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotować syrop z cebuli. Naturalny, domowy sposób na walkę z przeziębieniem, kaszlem i wzmocnieniem odporności. Syrop z cebuli jest znany od pokoleń, ale warto wiedzieć, dlaczego warto go przygotować i jak właściwie działa na nasze zdrowie. Cebula, choć na co dzień używana głównie w kuchni, ma niesamowite właściwości lecznicze, szczególnie w sezonie przeziębień. Zawiera w sobie wiele cennych składników, które wspierają nasz układ odpornościowy. Działają przeciwzapalnie i antybakteryjnie. Dlatego warto mieć ten domowy syrop zawsze pod ręką. Zacznijmy od tego, dlaczego cebula jest taka cenna w walce z infekcjami. Cebula zwyczajna, należąca do rodziny amarylkowatych, to właśnie te związki tiosulfiniany, disiarczki czy allicyna odpowiadają za jej silne działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne i przeciwzapalne. Ale to nie wszystko. Cebula zawiera również flawonoidy, takie jak kwercytyna, które działają antyoksydacyjnie, chroniąc komórki przed stresem oksydacyjnym. Regularne spożywanie cebuli lub syropu z cebuli może także wspierać trawienie, obniżać ciśnienie krwi oraz łagodzić kaszel i wspomagać odkrztuszanie. Główne substancje aktywne w cebuli to związki siarki, takie jak alicyna, która powstaje, gdy kroimy cebulę. To właśnie ten związek odpowiada za silne działanie przeciwbakteryjne cebuli. Poza tym mamy jeszcze flawonoidy, w tym kwercytynę, które dodatkowo wzmacniają jej działanie przeciwzapalne. Syrop z cebuli ma wszechstronne działanie, pomaga zwalczać infekcje gardła i górnych dróg oddechowych, ułatwia odkrztuszanie oraz zmniejsza objawy kaszlu. Stosowany regularnie może zwiększać odporność na choroby, a także wspierać trawienie i poprawiać apetyt. Syrop z cebuli można stosować profilaktycznie w okresach zwiększonego ryzyka infekcji, a także wtedy, gdy już dopadnie nas przeziębienie. A teraz przejdźmy do praktyki. Zrobienie syropu z cebuli jest niezwykle proste i nie wymaga specjalistycznych składników. Do przygotowania syropu potrzebujemy jedną, dwie średnie cebule, jedną, dwie łyżki miodu. Miód można zastąpić cukrem, jeżeli ktoś jest uczulony na miód, słoik lub szklankę. Obierz cebulę, pokrój cebulę w drobną kostkę. Pamiętaj, że im drobniej pokroisz cebulę, tym więcej cennych związków siarki uwolni się do naszego syropu.
Pokrojoną cebulę wkładamy do słoika. Słuchajcie, ja już ryczę. Tą, którą mam, jest taka świeża i słuchajcie, tak, słuchajcie, ale ma tych związków siarki, że po prostu ryczę. Wkładamy do słoika i w międzyczasie dodajemy miód. Miodu, słuchajcie, no po prostu czym więcej dodacie, tym będzie bardziej słodkie. Jak nie lubicie miodu, o już płaczę, słuchajcie, bo nie da się wytrzymać, ale szybko to zrobimy i żeby ten słoik zamknąć. O, wkładamy dużo miodu i znowu dokładamy tą cebulę. Cebula włożona do słoika, zalana miodem. Słoik zakręcamy, ale dała mi popalić. No i słuchajcie, mieszamy, można go udusić. Ona, cebula za chwilę, słuchajcie, opadnie. Sok, sok wyleci z cebuli, tego będzie mniej. Ja zrobiłam wczoraj, też słoik był taki pełny, słuchajcie, zobaczcie, jak to dzisiaj wygląda. I tutaj już jest sok. Proszę bardzo, tu już pływa sok sobie z cebuli. To było zrobione wczoraj, to jest, słuchajcie, dwanaście godzin temu, to jest dzisiaj, także tutaj można to trzymać też w ciepłym miejscu. Słoik odstawiamy na kilka godzin, najlepiej na całą noc. W tym czasie cebula puści sok, który połączy się z tym miodem, tworząc właśnie nasz syrop. Po kilku godzinach nasz syrop z cebuli jest gotowy do użycia. Możesz go przecedzić, aby pozbyć się kawałków cebuli, ale to nie jest konieczne. I słuchajcie, jak stosować ten syrop z cebuli? Można stosować go trzy razy dziennie po łyżce dla dorosłych lub trzy razy dziennie po łyżeczce dla dzieci. Pamiętaj, że syrop najlepiej działa, gdzie jest, gdy jest świeżo przygotowany, dlatego warto robić małe porcje na bieżąco. Warto mieć pod ręką ten naturalny lek, szczególnie w sezonie jesienno-zimowym, gdy jesteśmy bardziej narażeni na infekcje. W papatce możecie kupić gotowy syrop z cebuli, on jest na cukrze i też, też super działa. I to już wszystko. Syrop z cebuli to naturalny, domowy sposób na wzmocnienie odporności i walkę z przeziębieniem. Prosty do przygotowania, skuteczny, bezpieczny, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać łapki w górę i subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Zapraszamy również do obejrzenia naszych innych filmów o naturalnych sposobach leczenia. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.